Siemano, z tej strony Best Margo i witam Was w kolejnym odcinku z Margonem. W dzisiejszym oczywiście będziemy bili sobie SK, które jest z nami przy każdym odcinku i jeszcze... No słuchajcie, nie, napiszcie w komentarzu, dać mu więcej 25 do 950 za Zew, czy pozostać przy swoim 925M, bo taka jest moja oferta za Zew. Zawsze chciałem mieć Zew, myślę, że z Zewem byłbym kozak i ogólnie ja teraz już jestem takim graczem, który legendy może raczej kupować za zarobione wcześniej pieniądze, bo mój czas, mój okres na lotanie legend i <clears throat> na w ogóle zdobywanie dobrych dropów już minął. To jest przeszłość i to mega przeszłość. Teraz te legendy mogę jedynie kupować jak taki stary dziadek, ponieważ nie gram za dużo w Margonem, więc też nie mam za dużo okazji na lotnięcie. Chociaż tak jak widzieliście w ostatnim odcinku, kupię to i kupię to na... <coughs> Przepraszam Was, odcinku. Tak, idziemy sobie teraz do Ithan. <clears throat> Pójdziemy sobie do depo i w tym odcinku na początku oczywiście, gdzie będziemy przeprowadzali tą transakcję. No dobra, nie piszę mu studia, po prostu Ithan. Na początku sobie trochę porozmawiamy. Minuta 23 odcinka już jest prawie, że. Miałem iść do depo, a poszedłem do aukcjonera. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Ale aha, czekajcie. Wysłał mi ostatnio mój widz, z którym dropnąłem legendę na odcinku 200 chyba 50M, a ja potrzebuję 925M, więc weźmy sobie tak, pobierz i teraz tak, mam 100M, potrzebuję jeszcze 850. On mi wysłał 250, więc 600 jeszcze muszę pobrać. Aha, dobra, czyli najpierw 500, teraz jeszcze 100. To postaw się na moim miejscu. Dobra, 700M już mam i chyba on 250 albo 200M mi wysłał, ale chyba 250, więc sobie zaraz te pieniążki odbierzemy, tu już Dernis stoi i sobie zaraz to ogarniemy. Chyba 250, tak, 950M. Niestety legendy tutaj są mega drogie. Oczywiście jakiś tam jeszcze zapas mam. Dernis sprzedaje mi legendę. <coughs> No ładna jest. Wy jej nie widzicie? No teraz. Ładna jest, naprawdę jest ładna. Podobają mi się jej kształty. Ja już jestem kolekcjonerem. Aha, kurde, sorki. Przepraszam, to nie była próba oszustwa. Po prostu się chyba zamyśliłem. 950M, czyli 4560. Czy jest 950M? Jest. Akceptuj. Tak jak była umowa, tak legendę kupuję. Słuchajcie, już mamy Zewik. Bardzo ładna jest ta legenda i chyba trzeba ją sobie przetestować ją. <clears throat> No ładnie wygląda w ekwipunku. Powiem szczerze, że ładnie wygląda w ekwipunku. Teraz sobie ułożymy jeszcze te legendy tak, jak one powinny leżeć i zaczynamy odcinek, bo 3 minuty już ponad on trwa. Idziemy sobie najpierw chyba na SK może. Chociaż SK przed chwilą było, to może jakichś herosów poszukamy, może będzie sekta, może będzie... Zobaczymy co. Okej, dobrze, zacznijmy sobie od... Bo nie wiecie co, będziemy sobie grali teraz z dwoma klątwami. Zobaczymy, jak będą wchodziły. Zacznijmy sobie od sekty, czyli bijemy sobie na początku Ananiela, zaraz pójdziemy sobie na Gotardusa, z którego ostatnio dropnęła legenda. I to nie jedna, chyba trzy dropnęły nawet. Jak mnie nie było. Dobra, coś wolno idzie, dajmy sobie auto. Chyba nie padnę. Tak, zwykły naszyjnik, więc coś innego z niego. Szkoda, że nic dobrego, tylko coś bardzo złego i chujowego, czego ja nie chcę. Idźmy sobie teraz na Gotardusa, zmieńmy sobie oczywiście zbroję, uleczmy się i sobie zaatakuj. No mogłem przecież tego zaatakować, ale dobra. Bijmy Gotardusa i z niego mikstura, która mi się przyda w sumie, bo tych mikstur, mimo że mam tutaj zapieprzone te torby, to nie mam zbyt dużo, więc się przydadzą i lecimy sobie teraz na Bergę albo STS. Dobrze, jesteśmy na Bergamonie, z której już nie potrzebuję pierścienia, ale jakiś ofensywny by się przydał na filmie, nie powiem, że nie. <clears throat> Dajmy sobie auto, chyba nie powinniśmy paść, no właśnie. Teraz lecimy sobie na SK, bo widzę, że już powinno być zrespione, a więc raz, dwa, trzy. Na SK tepamy się. Ok, jesteśmy na łowcy, czyli na Bragarcie, chyba tak to się czyta. Trzy zwykłe lata, czyli typowo odcinek się zaczyna, właściwie już trwa 4 minuty i 40 kilka sekund. Lecimy sobie na Zjuga, który w tym odcinku, o proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że będzie chamem w tym odcinku, ale jakbym tak powiedział, to bym zgrzeszył i bym go bardzo obraził i wtedy naprawdę mógłby mi nic nie dać. A tymczasem jest z niego hero zbroja i no ładnie się pokazał. Zobaczymy, <clears throat> jak będzie w dalszej części odcinka. Bijemy sobie teraz Prusza, który, no proszę Państwa, spójrzcie na to, unikatowe rękawice, bardzo ładne. I na korku oczywiście stoimy sobie przy teściowej, którą teraz atakujemy i próbujemy dropnąć z niej oczywiście wałek, który przyda nam się na naszego maga, czyli osiedlowego szperacza, na którego właśnie relogamy. Nie wiem, chyba tutaj stoję na grabku, o ile się nie mylę. A jednak nie na grabku, tylko na władcy nie, nie władcy żywiołów. O jeden szkielet. Szkielet władcy żywiołów, dobra, dużo się nie pomyliłem. <coughs> Tak, ktoś ostatni pod odcinkiem napisał mi, że ja najpierw nagrywam, wiecie, obraz i tak dalej, to jak gram, a później podkładam pod to głos. Nie wiem, jakim sposobem na to wpadłeś, ale tak nie jest. W ogóle nie wiem, czy to można jakoś zauważyć, gdyby ktoś tak robił, że on napisał taki komentarz, ale tak nie jest. I w sumie chyba tylko tyle chciałem powiedzieć, że nie wiem, jakim sposobem na to wpadłeś. Oczywiście zwykła różdżka, bardzo, bardzo fajnie. W ogóle wpadłem na fajny pomysł, że pójdę sobie osiedlowym szperaczem na krzyża, którego uwielbiam. Nie wiem dlaczego, ale mega lubię tą E2.
I mega lubię tą E2 i dropnąłem z niej chyba dwie albo trzy legendy, a nigdy nie miałem jej jeszcze na odcinku. Oczywiście z głosem, bo wcześniej jak poszperacie sobie trochę po moim kanale, to takie odcinki się pojawią. Na pewno biłem na Heliosie dużo krzyża i chyba nawet jakaś legenda jest na filmie, z tego co pamiętam. Ale w dzisiejszym odcinku na pewno będzie krzyż, bo bardzo lubię tą E2 i kojarzy mi się z legendą z e2, która daje mnóstwo legend, ponieważ na Heliosie jak grałem, to był taki jeden typ, który te legendy z krzyża lotał po prostu jakby kurna pracował w fabryce legend z krzyża. Naprawdę dropił ich niesamowicie dużo. Nie wiem, jak to było możliwe, ale miał po prostu aż takiego farta, że tych legend dropił tygodniowo to 3-4 spokojnie, nie? Więc naprawdę mega. Dobrze, słuchajcie, mamy piekielnego kościeja, który już jest zamówiony. Czekamy tylko na typa, którego zamówił i za chwilę będziemy go klepali. Dobrze, chyba będziemy go już zaczynali bić, o ile się nie mylę. Chyba tak. No tak podchodzi do niego, podchodzi, już nie wiem. Aha, dobra, bijemy, okej. Bijemy i tak, hero, budki, które będą moje, albo tego drugiego wojownika. To woreczek też sobie weźmiemy, zobaczymy, co dostanę. I dostałem, uwaga, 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 buty heroiczne z kościeja, ale super. Lecimy sobie dalej, albo czekajcie, nie, jest Morten, to sobie ubijemy Mortena, oczywiście w grupie. Skoro już mam, aha, dobra, odeszli chyba z grupy, no to fajnie. Nie mam ani ostatniego, bo to jest CBK, tak? Tak, to jest CBK. Więc szans nie mam żadnych, ponieważ ani ostatniego, ale mam klątwę w sumie. Raczej ona gówno mi da. Ale aha, dobra, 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 to by było na tyle. Ej, skąd mam ostatniego? A, przecież mam jeszcze na... Dobra. Przecież jeszcze naszyjnik miałem, no tak. No i 70%. <clears throat> Może nawet troszkę mniej, 60 kilka. 67, dobra, lecimy dalej. Teraz chyba powinna być już SK. Kuba Czarnota, pozdrówki dla Ciebie. Zaczynamy oczywiście część odcinka z pozdrowieniami dla Was. I mam nadzieję, że dzięki Wam i dzięki moim pozdrowieniom, i dzięki mojemu szczęściu, i dzięki wszystkiemu dropniemy coś naprawdę fajnego. Niebiesia. Na pewno bym uwalił, ale nie będę jej tykał. Lecimy sobie na... Może właśnie na tego krzyża, co? Bartek Lisowski, pozdrówki dla Ciebie, bijemy teściową. Oczywiście wiesz, no, na co polujemy bijąc teściową. No chyba tylko można na jedną rzecz w sumie polować. Chociaż te heroiki, które z niej dropią, a które mi nie dropią, również są fajne. Niektóre. Ale na razie zwykła pomocnicza kuleczka. Lecimy sobie dalej. Kali Cox, mam nadzieję, pozdrówki <laughs> dla Ciebie, mam nadzieję, że serio będzie jakiś heroik. Chociaż no wolałbym legendę, no w heroiki tutaj nie ma co się za dużo bawić. Wiecie, już na takich światach prywatnych, czy to właśnie na podwyższonych statystykach, takie hero tak naprawdę dla nas to nie jest żadna uciecha, chyba że to naprawdę jakieś kozackie hero. No ale te legendy raczej są poszukiwane. Szymek Skurwiel, pozdrówki również dla Ciebie. Mam nadzieję, że nie będziesz skurwielem i pomożesz mi dropnąć legendę.
Chyba jednak, może malutkim, ale jesteś, <laughs> ale spoko. Krzysiek, dziękuję Ci, że życzysz mi legendę. Ja sam sobie również życzę, uwierz mi. Ze szkieleta można dropnąć chyba dwie, tak? Budki i zbrojkę. A co nam dropnie, okaże się za 3, 2, 1 i szafir. No tak. No tak. Aha, jeszcze nas zaatakował jakiś tancerz ostrzy, więc będziecie mieli szybkie PvP. Oczywiście szybkie wiadomo, na którą stronę się to przechyli. Oczywiście na tancerza, bo jednak tych leveli ma więcej, a tutaj chyba przewaga jest włączona. No właśnie. No ale co, wstaję i lecimy. Aha, 15 sekund się respie, no to super, bo chyba to jest jakiś talizman legendarny. Wstaję, tak. Wstaję i lecimy sobie oczywiście na krzyża. Patryk D. spytał, napisał komentarz, że może bym nagrał coś z publika. Tylko wiesz, Patryk, tak naprawdę jeśli ja bym nagrywał coś z publika, załóżmy z Majuny, na której mam postać, to wyobrażasz sobie, że te odcinki wyglądałyby tak, że ani bym nie znalazł Herosa. No wiadomo, jak szuka się herosów na zwykłych światach. I tak naprawdę nagrywać taki odcinek musiałbym bardzo długo, ponieważ respy e2, no wiadomo, że respią się i dłużej i tak dalej, ale nawet nie chodzi o to, nie byłoby żadnych herosów, bo znaleźć herosa na świecie zwykłym graniczy naprawdę z cudem. Tutaj tych herosów jako tako mogę znajdować. Jeśli nie, to znajdzie ktoś inny, więc zawsze ten odcinek jest o tyle ciekawszy, bo nagrać odcinek ze zwykłego świata to ja mogę, tylko nie jestem pewien, czy chcielibyście oglądać 30 minut czy 40 szukania, załóżmy, kostka, przewodnika, opka, czegokolwiek na zwykłym świecie i tak naprawdę nie znalezienia tego, więc wydaje mi się, że takie odcinki byłyby dość nudne i nie wiem, czy nawet ja bym chciał takie odcinki oglądać, a co bardziej wrzucać. Dobra, Istami, trzecia szansa, pozdrawiam Cię, bijemy Ananiela, słuchaj, dam, jeśli z niego nie dropnie nic fajnego, pójdziemy jeszcze na Gotardusa. Dobra, słuchaj, jeszcze nic straconego, idziemy sobie na Gotardusa. Napisałeś, że za pierwszym razem był pustak, później Herko, teraz musi być legenda. Za drugim był oczywiście Unia, nie Hero, a teraz ma być Hero lub legenda. Więc zobaczymy, czy Gotardus pomoże Ci w spełnieniu tej obietnicy. Uwaga, lecimy dalej. Ja tego nie komentuję. Dobra, słuchajcie, chyba wiecie, jaką katorgę przeszedłem, żeby dostać się na tą zastraną E2. Tych mobów po drodze do wybijania jest tyle, że to się nie mieści w pale i normalnie jak idę przez to wszystko, to aż mnie wszystko, kurna, aż się wszystko we mnie gotuje. Słuchajcie, postanowiłem, że ogólnie <clears throat> szedłem dwa razy przez tą katorgę, ponieważ jestem również tutaj moją drugą postacią, czyli koreańskim rura bomberem. Będziemy sobie bili zaraz arcymaga, więc to będzie fajna rzecz na odcinek. I słuchajcie, od następnych odcinków i w sumie od części tego odcinka nie będę wszystkich pozdrawiał już na filmie. Później ja się boję, że jeśli was pozdrawiam i nic nie dropi, to ktoś się może przejąć, jeju, pozdrowił mnie, próbował, żeby było miło na odcinku, a nic nie dropi. I o kurna mać, no patrzcie. Nie, no teraz mogę kogoś pozdrowić, a więc pozdrawiam od teraz po prostu was wszystkich. W każdym odcinku będziecie mieli wszyscy pozdrówki. Nie będę czytał ników, będę zawsze sobie wybierał kilka osób, które będę pozdrawiał oddzielnie i to będą takie kozły ofiarne na to, jeśli nic mi nie będzie dropiło. Wtedy będę na was, na te kilka osób, które będę sobie wybierał w komentarzach, zwalał winę. Natomiast jeśli chodzi o <clears throat> pozdrówki, wiecie, takie osobiste, no to nie będą już one do wszystkich herosów, bo się boję trochę, że ktoś się w końcu przejmie i będzie lipa. Czekamy teraz sobie, wybiłem sobie oczywiście te dwa i czekamy sobie na bicie arcymaga. Teraz chyba jestem już tak na Gotardusie, więc bijemy sobie Gotardusa i proszę Państwa, jak zwykle gówno. Więc lecimy sobie na Ananila, którego chyba nie ma. No właśnie nie ma, to może zrespił się krzyżowiec. Mamy krzyżowca. Krzyża, z którego dropnąłem legendę. No i zobaczymy, czy on tutaj zabłyśnie na odcinku i pokaże się. No jak na razie z dobrej strony się nie pokazał, ale mam nadzieję, że następne dwa dadzą nam to, czego oczekujemy. Dobrze, bijemy sobie jeszcze Anala, później będzie SK, o ile stoi. Pójdziemy sobie solo na czachę moim wojownikiem. Zobaczyć, tym razem będę bił z dwurękiem, a nie z jedno. Przepraszam, że tak w ogóle zrobiłem coś takiego w poprzednim odcinku. A więc tak, Ananiel oczywiście wiadomo, Gotardus również. Lecimy sobie na SK, zobaczymy, czy w ogóle stoi. Dobrze, napisał, że mogę już powoli relogać na Arcego, więc zaraz będziemy go bili, ale oczywiście przedtem ubijemy sobie, mam nadzieję, że ubijemy oczywiście, <coughs> przepraszam, ubijemy sobie czaszkę. Albo spróbujemy, o, niech to będzie lepsze słowo, bo potem napiszecie mi, że powiedziałeś, że ubijesz, a nie ubiłeś. I taki jesteś kłamca, oszukujesz widzów i tak dalej, i tak dalej. A czekajcie, 47%, ej, idzie nieźle, nie? Na razie cicho, ale... No, nie! Dobra, czekajcie, musimy ubić. 1%, ubiję. Dobra, mniejszy worek ze złotym wpływem, idealnie. Logamy sobie teraz już na korka i bijemy arcymaga. Dobrze, chyba będziemy już atakowali arcymaga. Tak, atakujemy. Słuchajcie, mamy w grupie 7 osób. Tutaj widzicie oczywiście ten dodatek. Chyba o nim mówiłem w poprzednim odcinku. Dobra, lecimy.
Pokazuje, ile mamy członków w grupie i kto jest założycielem. Nie wiem, dlaczego właśnie założyciel pokazywany jest jako ta ostatnia osoba, czyli ta siódma. No ale zobaczymy. Aury nie mam, ale chyba leka mam. Chociaż nie, na tych umkach chyba nie ma leka. A kurna, mój zastępca powiedział mi, że używaj umek zawsze numer 1, a na nich chyba nie ma leka, więc będzie dość ciekawie. <coughs> Ale dobra. 99%, więc jak na razie idzie bardzo dobrze. Już prawie Arcymag ma pół HP. No dokładnie 98 teraz, więc już nie jest źle, ale jest wytrącenie. Zaraz będziemy czekali na jakieś klątwy. Już jedna była. Teraz wytrącenie, ale jest i klątwa, więc najpierw wejdzie klątwa, a później wytrącenie. Bijemy sobie go oczywiście lodowym. Szybka strzała weszła, więc to oznacza kolejny hit. Jest jakieś zamro. Jeszcze klątwa nie wyszła, ani wytro, więc będzie... A nie, wytro już wyszło. To jeszcze klątwa siedzi, więc jesteśmy jeszcze <clears throat> do kolejnego specjala chronieni klątwą, która wyszła. Bijemy sobie oczywiście lodowym, żeby obniżać SA naszego przeciwnika, czyli piekielnego arcymaga, który jest tytanem. Może zrobię lekkie cięcie i spotkamy się, jak będzie miał już nieco mniej procent. Dobrze, słuchajcie, mamy 31%, więc myślę, że to jest najlepszy moment, żeby zacząć znowu nagrywać. Słuchajcie, ubijemy Arcego i lecimy sobie od razu na Viviankę, która jest w gwarze Hamryt. Mam nadzieję, że Viviana to wiecie, jaki to jest heros, nie? Dropnąłem z niej tylko raz legendę i to po przerwie, która trwała chyba 4 miesiące, o ile nie więcej. <clears throat> Arcymag 15%, 16% właściwie. Kończymy go i lecimy sobie szybko na Vivianę. 12, no a teraz już powinno być auto, to ja może dam. No i słuchajcie, jest tak, heroiczny pierścień i 3 unikaty. Ja sobie wezmę to, bo to jest ten przeklęty unikat z tego co widzę. Więc weźmy sobie ten unikat, te dwa odrzućmy i heroika i tak, i tak nie dostanę, więc po co mam go brać. Lecimy sobie teraz od razu na Vivianę, a więc ja relogam i zaraz się na niej spotkam. Dobra, słuchajcie, już czekamy na Vivianie oczywiście. Pozdrówki dla Gingersa, który bije ze mną, oraz dla Michaela Elitarnta. <coughs> O ile dobrze to przeczytałem. Kaszel mnie męczy coraz bardziej, więc przepraszam za kaszlenie na odcinku, ale to nie jest moja wina, no wiecie, o co chodzi, nie? Czekam sobie oczywiście na bicie, bijemy, dropimy legendę i jeśli jest legenda, to kurde, oczywiście łapię na 100% i nie ma innej opcji. Dobra. Ogólnie Michael coś napisał na czacie, że on też nagrywa jakiś mix na YouTubie, więc jeśli dropnie legenda, to będziecie mieli link do jego kanału w opisie. A jeśli nie, to nie będę go promował. Nie, oczywiście żartuję, dobra. Słuchajcie, 78% Poradzimy sobie z nią oczywiście easy, no ale skoro chcę turkę, to niech ta turka będzie. 35%, 32, 23 i uwaga, proszę Państwa, co będzie za lot? 2, 4, 6, 7 osób, tak, dobrze policzyłem? Dobrze. 7 osób i dwa unikaty. Eteryczna tarcza oraz Furia Viviany. Biorę sobie Furię Viviany, bo fajnie brzmi ta nazwa. Mimo że unikat mnie w ogóle nie interesuje, tak, ktoś napisał, że szalona. Rzeczywiście jest mega szalona. Pójdźmy sobie może jeszcze na dwa, ale chyba ją ubiję sam. A jednak nie ma Viviany nawet, więc widzicie. Lecimy sobie na sektę może i coś tam jeszcze, coś tam jeszcze i będziemy powoli kończyli. Dobrze, bijemy sobie oczywiście krzyża, to jest jego trzecie bicie w tym odcinku, jeśli dobrze policzyłem. Później lecimy sobie na sektę i z sekty pójdziemy sobie na ostatnią E2 w tym odcinku, którą będzie czaszka pokonana. Oczywiście, że pokonana, bo to jest easy, moim wojownikiem solo. No i tak, zaczniemy sobie od Gotardusa, który da mi teraz miksturę. Mix. Aha, dobra, dobra, nie było tematu. Idziemy sobie na Ananiela. A jako że Ananiela nie ma, to ubijemy sobie Sadoleczkę, sklepiemy tutaj na pyreczkę. Sadoleczka oczywiście, kurna głupia szmata. Lecimy sobie na STS do kolejnego wariata, ale tutaj no jeszcze Bergmona z sekty i lecimy sobie na czachę. Nie umarł. Aha, kurna, myślałem, że na hita zdjąłem Berga, to była jej obstawa mag. Bijemy Bergę, która jest oczywiście pusta, a ja lecę już na czachę. Dobrze, słuchajcie, dzięki Wam za obejrzenie tego odcinka. Chciałem Wam tylko powiedzieć, że poprzedni odcinek rozjebaliście pod każdym względem, i pod względem wyświetleń, i pod względem znowu komentarzy już któryś raz z rzędu, i pod względem łapek, których jest chyba 250, jak nie więcej. O ile nie 270 nawet, wiecie. Komentarzy jest mnóstwo, dostaję ich coraz więcej. Jak wchodzę na kanały osób, które... A czemu ja biję zwykłym, a nie błyskiem? Aha, dobra. Czekajcie, błyskiem... Dobra, bijmy go błyskiem. Ja wchodzę na, kurwa mać, kanały innych ludzi, którzy mają podobną ilość subskrypcji, to tych komentarzy jest koło 20, 15, może 30, a ja mam ich pod odcinkami po 80, po 90, czasami po 100, no czasami po 70. Słuchajcie, to jest naprawdę niesamowite, co wy robicie i <clears throat> dziękuję Wam za wszystkie komentarze, lajki. No i co? Kolejny odcinek pewnie pojawi się znowu gdzieś za jakiś tydzień. Tak naprawdę to zależy tylko od tego, jak będzie chciało mi się nagrywać. Wiecie, że nagrywam mniej więcej co tydzień, ale czasami te odcinki wpadają częściej, czasami nieco dłużej trzeba na nie czekać. Wszystko to zależy od nastawienia. A więc dzięki Wam za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!